Yoti ustawienia minimum do PI. Ponieważ Yoti do niczego więcej mi nie posłuży, skupiam się tu tylko na utworzeniu konta, które będzie wymagane do KYC, czyli weryfikacji danych do PI. Jak Pi Network się zastrzega, ich nie interesują w ogóle dane osobowe, ale weryfikacja, że jesteś osobą, a nie botem. Pobierasz aplikację, otwierasz i zaczynasz proces rejestracji. Radzę robić to w dzień przy dobrym oświetleniu, bo aplikacja jest dosyć kiepska. W procesie rejestracji jest bardzo dużo informacji dodatkowych, które można olać. To, co musisz zrobić, to wybrać kraj, podać numer telefonu, bo otrzymasz zwrotny kod, który musisz wpisać w aplikację i utworzyć swój PIN, który jest pięciocyfrowy. Teraz zaczynają się schody, bo musisz zrobić skan twarzy, podobno do biometrii. Polega na uchwyceniu twarzy w owalne okienko. Są dwa skany, nieco dalej i bliżej. Instrukcje są jasne, ale ja miałem problemy, może dlatego, że robiłem skan przy oświetleniu sztucznym, ale za to było bardzo jasne. Niestety system odrzucał mi parę razy, dlatego radzę robić to w dzień i w jasnym miejscu. Jeśli system zaakceptuje, przesyła na serwer, trochę to trwa i dopiero gdy jest zaakceptowane, konto będzie działało. Zeskanuj dowód, masz do wyboru albo paszport, albo dowód osobisty, albo prawo jazdy. Ponownie instrukcje są jasne, ale aplikacja kiepska i nie wiem, ile razy odrzucało mi ten skan. Są dziesiątki głupich aplikacji, które potrafią zrobić to o wiele lepiej i szybciej. Teoretycznie aplikacja robi skan, a jeśli tego nie zdoła zrobić, to ma zrobić jakieś zdjęcie, ale trudno jest powiedzieć, co w zasadzie robi w danym momencie, bo w ogóle nie reaguje w żaden sposób konkretny. Aplikacja niestety twierdziła, że nie może zrobić pierwszej strony skanu i żebym przeszedł do drugiej strony. Gdy robiłem drugą stronę, później okazywało się, że w zasadzie są dwa zdjęcia pierwszej strony, tylko i wyłącznie. Po paru razach w końcu olałem to wszystko i zatwierdziłem dokument. A ponieważ system w końcu uznał ten dokument za poprawny i w zasadzie wszystkie dane później były zeskanowane, przetworzone tak jak potrzeba, więc mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Potem, gdy otworzysz zakładkę dane osobowe, tam znajdziesz właśnie wszystkie takie dane jak adres, data urodzenia i tak dalej.
Inne możliwości aplikacji w zasadzie mnie nie interesują, ale jedna rzecz jest dosyć ważna. Już sam nie wiem nawet, w którym momencie to robiłem, ale prawdopodobnie jeśli się wejdzie w zakładkę więcej na dole i później jeszcze w ustawienia, ustawienia konta i tak dalej, to dojdzie się do dokumentu odzyskiwania. To jest dosyć istotne, bo ten dokument może posłużyć przy odzyskiwaniu dostępu do konta, przy zmianie telefonu czy w jakichś innych dziwnych przypadkach.